Ktoś mi w komentarzach słusznie doradził, że to cały czas kwestia paliwa i przewodów. Sprawdziłem i patrzcie, Webasto ruszyło. Jak bezdomny. Cały czas walczę z tym Webasto, ale w końcu się udało i tak jak kilka osób pisało w komentarzach, okazało się prawdą, że po prostu cały czas piec nie dostawał paliwa. Pompka okazała się sprawna. Ja ją wykręciłem. O, zobaczcie, już zaczyna ładnie grzać. Ale niestety, co się okazało? Już wam pokazuję. Ach. Ten przewód, co tutaj zwisa, to jest od oryginalnego dogrzewacza i on okazuje się być zapchany, dlatego pompka nie dostawała paliwa. I teraz zamontowałem zbiorniczek u góry w szafce. Grawitacyjnie spływa paliwko do pompki, która już tutaj widzicie ekspresowo dostarcza paliwo do pieca. W tym celu musiałem zrobić taką przebudowę, wyciąłem tutaj trochę tej ścianki, no i będę musiał tankować paliwo do Webasto na stacji. Pistoletem tu podejdę, jak nie to jeszcze sobie skonstruuję taki lejek specjalny, żeby było wygodniej. A w środku ten dziesięciolitrowy zbiornik jeszcze zabuduję jakąś pilśnią, żeby nie przeszkadzał, bo ta szafka dalej będzie wykorzystywana oczywiście. Leci już gorące powietrze i o to chodziło. Tyle męki, a wystarczyło po prostu poświęcić trzy godzinki zabawy. I spójrzcie, zagrzany aż upał. Za chwilę się oczywiście uspokoi, nie będzie tak głośno huczeć, tylko delikatnie już grzać samym wiatrakiem. No najgorsze ten syf teraz sprzątać, wszystko musiałem wyrzucić, ale było warto. Kryzys <laughs> energetyczny, nie, kryzys grzewczy zażegnany. A, mówię wam, upał jak sto pięćdziesiąt. Teraz można jeździć na wyprawę. Stacja benzynowa i pierwsza próba tankowania pistoletem. O, muszę skorygować chyba. E, albo nie, wcisnę, wcisnę. O, dobra, jest. I mogę tankować zbiornik na Webasto. Więc maksymalnie pięć litrów mu wleję.
Żeby nie przelało się górą. Dobra, sześć dwadzieścia dziewięć wlałem, więc mam około razem dziewięć litrów. No, prawie pełna bańka. Takimi malowniczymi wioskami dojeżdżam nad jeziorko, na którym szukałem ostatnio chyba rok temu. To jest niedaleko w sumie, gdzie ja mieszkam, ale muszę odczarować to miejsce, dlatego że nigdy nie znalazłem tam nic fajnego. Wiem, że jest mocno przeszukane, no ale wychodzę z założenia, że zawsze gdzieś coś jest tak skitrane, że czeka na swojego znalazcę. Mocno niestety wieje wiatr, dlatego no raczej z wody nie będę za wiele nagrywał i nie wiem, czy uda się podnieść drona. Za mocny ten wiatr. Spadam stąd na inne kąpielisko. Nad tym jeziorem jest dużo, dlatego że no nie podoba mi się ta agresywna woda i ludzi dużo zresztą przyjechało. Chyba tutaj jak pojadę w prawo, ale tu jest problem, nie można jechać chyba. Tu jak widać też raczej średnio. Pomostu żadnego nie ma, ale jednak w tym miejscu mniej faluje, praktycznie w ogóle. Tylko dużo tej wody strasznie. Z tego co pamiętam, to brzeg się zaczynał troszkę dalej. Latem pełno kamperów tutaj zawsze przyjeżdża, w tym miejscu sobie robią obozy. Wolałbym sobie tutaj posiedzieć i niedługo będę sobie tutaj posiadówkę robił, bo o trzynastej odpalam mecz, a jak wrócę z poszukiwań, to będę musiał jeszcze wymienić fotele w Passacie, bo udało mi się drogą kupna za bardzo małe pieniądze kupić komplet skórzanych foteli. Ja je wymieniam tylko i wyłącznie dlatego, że no nie wiem, chyba bardziej ze względów estetycznych tego samochodu, no i też żeby można było się przemieszczać bez konieczności rozbierania z siebie woderów. Słoneczko ładnie ładuje akumulatorek, pokazuje trzynaście i trzy wolta, więc jest dobrze. Mimo to na dworzu jest zimno, nie jest ciepło. Tam mi pokazuje trzynaście przecinek osiem stopnia, ale odczuwalnie jest zdecydowanie mniej, dlatego że jest ten mocny wiatr, o którym wspominałem. Odpalam tablet, bo niedługo mecz.
Gola, tylko po prostu dobra interwencja obrońców Niecieczy spowodowała, że tutaj wyszło jak wyszło.
Tutaj w okolicy jest niedaleko miejscowość Lublewo. Jadę tam na urbex, a będę urbexować pałac opuszczony, grożący tam jakimś zawaleniem, więc częściowo jest zamknięty, ale tą okolicę spenetruje mi dron. Na pewno go postaram się wykorzystać do tego celu. Tymczasem przejazd przez piękny las. Około dziesięć minut i będę na miejscu.
W tym polu karnym, precyzyjniejszy od środkowego napastnika. Oczekuje się, że kiedy będziesz miał.
Brama wjazdowa do posiadłości, do pałacu. A tutaj już zdążyło porosnąć cały front budynku. Będziemy musieli zerknąć z drugiej strony. Może będzie jakieś wejście. Wolałbym nie forsować bramy, tylko znaleźć już jakieś zniszczone przejście, żeby nie było, że jakieś łamanie. No tak totalnie zrujnowany ten obiekt. Pustki. Wszystko wydrapane. Tu się ostały jedynie jakieś elementy malowania ścian, czy to tapeta? Raczej tapeta. Fajne te okna. Tu nawet wyprute kable ze ścian. Wszystko co można to zarąbane. Tu chyba jakaś toaleta była. Kawałek rur. I tam widok na podziemia.
Całkiem zdrowa ta podłoga. Mimo że to tylko stare deski, to nie są przegnite. Całkiem bezpiecznie. Szkoda, że do takiego stanu większość tych dworków jest doprowadzona. Z tego już nic nigdy nie będzie, raczej już do wyburzenia. Ale jak widać, ubytki w podłodze są. A tu jakaś... O, trzeszczy pode mną. Tu najprawdopodobniej jakaś kuchnia była. Jeszcze kafle na ścianach, przyłącza wodne. Tak wygląda widok z okna na okoliczny park. Człowiek się naoglądał horrorów. Obecność jeden, dwa. I teraz do takiej piwnicy wchodzić jest spory strach, że jakiś tam walak siedzi. No, dron mi podpowiedział, że tylko jedno oczko mi się świeci. Trzeba żaróweczkę sprawdzić. Chyba że szybka naprawa. Nie, nie tym razem. Podronowane, polatane. Obiekt ładny, szkoda, że niszczeje. Mógłby zostać jakoś zagospodarowany, chociażby na jakiś może i hotel, jakąś agroturystykę. No ale wiadomo, jak to jest. Jadę teraz coś zjeść. No i czeka mnie jeszcze robota. Muszę przełożyć te fotele w Passacie. Lecimy. Tu jakieś magazyny albo chlewnia. Raczej tak, koryta. Po lewej i po prawej stronie.
Ale nic z tego nie zostało. Typowy P G R. No to lecimy. Słoneczko chyli się ku zachodowi. Ale musimy jeszcze coś zjeść. I zabrać się za robotę. Czyli te fotele. Przejeżdżam sobie przez Choczewo i tak pomyślałem, że niedaleko stąd jest stilo i latarnia oraz ta opuszczony buczek mgłowy, znaczy opuszczony, już nieaktywny po prostu. Można by było zrobić taki drugi odcinek z wykorzystaniem drona tym razem, bo widok jest kapitalny, jak ta wieża wynurza się z lasu, a tuż za nią widok na Bałtyk. To mogłoby być fajne. Ja strasznie żałuję, że dzisiaj nie poszukiwałem. Teraz ten wiatr, który męczył dłuższą część dnia, on ustał. Ale już no bez sensu dojeżdżać do jeziora, bo za chwilę i tak będzie ciemno. Zatem poszukiwania to będą już w następnym filmie. A odcinek się podobał? Jeśli tak, to wiesz, co masz zrobić. Standardowo subskrypcja, łapa w górę i napisz komentarz. Widzimy się w następnym odcineczku.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.